Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Módlmy się do Ojca Pio o wstawiennictwo i wytrwałość w wierze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Ojcze Pio, Patronie nasz, naznaczony świętymi znakami męki naszego Zbawiciela, Ciebie wybrał Bóg, abyś w naszych czasach na nowo ukazał potęgę i cuda Bożej miłości, abyś był świadkiem Jego miłosierdzia. Prosimy Cię, ochraniaj nas przed złym duchem, kieruj nasze kroki na drogę pokoju i naucz nas żyć w prawdzie i wolności dzieci Bożych. Wypraszaj nam u Boga wszelkie łaski, byśmy żyli w miłości i pokorze, spełniając tylko dobre uczynki wobec siebie i na chwałę Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Ukazuj nam potrzebę ciągłego nawracania. Święty Ojcze Pio, ucz nas pełnienia woli Bożej i bądź naszym wsparciem w dążeniu do pełni szczęścia w Królestwie Niebieskim. Pomóż nam szukać pokoju w uścisku pojednania. Pomóż nam w cichej i wiernej służbie składać ofiarę samych siebie. Święty Ojcze Pio, wypraszaj nam łaski u Pana, o które Cię z ufnością prosimy, a także te, które są nam szczególnie potrzebne w życiu chrześcijańskim, abyśmy owładnięci tym samym duchem miłości wzrastali w doskonałości i mogli świadczyć wiarą i czynem o Chrystusie. Amen. Niech Cię błogosławi Ojciec Miłosierdzia, który pociesza nas w każdym naszym utrapieniu. Niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, niech Cię prowadzi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę.
Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.